Świat, w którym żyjemy, jest pełen zaskakujących faktów i tajemnic, które potrafią wprawić w osłupienie nawet najbardziej ciekawskich. Niektóre z nich dotyczą zjawisk naturalnych, inne są związane z niezwykłymi zdolnościami ludzi, a jeszcze inne kryją się w świecie zwierząt. Na co dzień rzadko myślimy o tym, jak wiele niezwykłości kryje się wokół nas. Każdy z tych faktów to przypomnienie o nieskończonej różnorodności i pięknie świata, który nieustannie nas zaskakuje i inspiruje do dalszych poszukiwań. Gotowi na odkrycie tych niesamowitych ciekawostek? A więc przyjrzyjmy się tej niesamowitej złożoności natury. Drzewa potrafią rozmawiać ze sobą. Drzewa w lasach nie są samotnymi organizmami, które walczą o zasoby. Przeciwnie, współpracują. Korzystają z podziemnej sieci grzybni, znanej jako Wood Wide Web, aby przesyłać sobie nawzajem składniki odżywcze, a nawet informacje o zagrożeniach, takich jak szkodniki. Starsze drzewa, zwane drzewami matkami, przekazują młodszym drzewom dodatkowe składniki odżywcze, by wspierać ich wzrost. W przypadku ataku szkodnika drzewo może wysłać ostrzegawcze sygnały chemiczne, które skłonią inne rośliny do wytworzenia związków obronnych. Taki rodzaj współpracy pokazuje, że lasy są złożonymi społecznościami, a nie tylko zbiorem drzew. Ta sieć komunikacyjna jest nie tylko dowodem niezwykłej inteligencji natury, ale również inspiracją dla badaczy pracujących nad systemami sztucznej inteligencji. Jezioro, które zmienia zwierzęta w kamień. W Tanzanii znajduje się niezwykłe jezioro Natron, którego woda ma tak wysokie pH, że dosłownie konserwuje martwe zwierzęta, zamieniając je w coś przypominającego kamienne posągi. Jest to efekt dużej zawartości wodorowęglanu sodu, który działa jak naturalny środek konserwujący. Ptaki i nietoperze, które przez przypadek wpadają do jeziora, zostają dosłownie zasolone i pokryte twardą skorupą. Co ciekawe, niektóre mikroorganizmy potrafią przetrwać w tych ekstremalnych warunkach i nadają jezioru intensywny czerwony kolor. Dla ludzi i większości zwierząt to środowisko jest śmiertelnie niebezpieczne, ale dla lokalnych flamingów stanowi idealne miejsce do rozmnażania się.
Widok skamieniałych zwierząt na brzegu jeziora przypomina surrealistyczną scenę rodem z mitologii. Czarna, różowa pantera. Niezwykłe geny melanizmu. W naturze istnieją czarne pantery, które w rzeczywistości są melanistycznymi osobnikami lamparta lub jaguara. Ich ciemne umaszczenie jest wynikiem mutacji genetycznej, która zwiększa produkcję melaniny w skórze i sierści. Jednak, co ciekawe, w odpowiednim świetle można dostrzec ich charakterystyczne cętki, skrywające się pod czarnym futrem. Mutacja melanizmu jest korzystna w niektórych środowiskach, na przykład w gęstych lasach tropikalnych, gdzie ciemne futro pozwala łatwiej się ukrywać przed drapieżnikami lub polować. Pantery te są rzadkie i fascynujące nie tylko ze względu na swój wygląd, ale także na to, jak ich geny ewoluowały, by wspierać ich przetrwanie. Stanowią żywy przykład, jak genetyka może wpłynąć na adaptację w naturze. Osy, które zmieniają swoje ofiary w żywe zombie. Niektóre gatunki os pasożytniczych potrafią kontrolować inne owady w przerażający sposób. Składają jaja w ciele żywiciela, na przykład gąsienicy, a larwy rosną wewnątrz, żywiąc się jego tkankami. Co najbardziej przerażające, te osy wytwarzają specjalne substancje chemiczne, które przejmują kontrolę nad mózgiem żywiciela. Gąsienice zachowują się wtedy tak, jakby były zaprogramowane. Przestają uciekać przed zagrożeniami i stają się obojętne na ból. Kiedy larwy są gotowe do opuszczenia ciała, żywiciel często pozostaje przy życiu jeszcze przez jakiś czas, chroniąc nowo wyklute młode przed drapieżnikami. Ten naturalny proces przypomina mroczne historie o zombie, ale dzieje się w świecie owadów. Mrówki, które tworzą żywe mosty i łodzie. Niektóre gatunki mrówek, takie jak mrówki ogniste, potrafią wykorzystywać swoje ciała w sposób, który wydaje się niemal nieprawdopodobny. Kiedy napotykają przeszkodę, na przykład rzekę, łączą się w żywe mosty lub tratwy, pozwalając innym osobnikom przejść na drugą stronę.
Każda mrówka trzyma się mocno nóg swoich towarzyszy, tworząc stabilne struktury, które są zdolne do podtrzymania dużych ciężarów. Podczas powodzi te same mrówki formują pływające żywe łodzie, by chronić królową i larwy. Co ciekawe, takie struktury są dynamiczne. Mrówki przesuwają się w razie potrzeby, dostosowując kształt mostu lub łodzi do zmieniających się warunków. To zdumiewający przykład współpracy i komunikacji w świecie owadów, który inspiruje nawet inżynierów projektujących nowe technologie. Jeśli dotrwałeś uważnie do tego momentu, napisz w komentarzu mrówka, a przypniemy ci serduszko. Ptaki, które potrafią rozpalać pożary. W Australii zaobserwowano kilka gatunków ptaków, takich jak sokoły brunatne, które celowo rozprzestrzeniają ogień. Te drapieżniki wykorzystują palące się gałęzie z naturalnych pożarów lasów, by wzniecić nowe ogniska w innych miejscach. Przenoszą płonące gałązki w dziobach lub szponach i upuszczają je w suchych trawach, co prowadzi do rozprzestrzenienia się ognia. W ten sposób zmuszają ukrywające się gryzonie i owady do wyjścia z kryjówek, co ułatwia polowanie. Ta strategia jest tak skuteczna, że lokalne społeczności aborygenów od wieków opowiadały o tych ognistych ptakach w swoich legendach. Ten zaskakujący przykład świadomego użycia narzędzi i manipulowania środowiskiem pokazuje, jak inteligentne potrafią być ptaki. Meduza, która potrafi żyć wiecznie. Turritopsis dohrnii, znana również jako nieśmiertelna meduza, ma zdolność cofania swojego cyklu życiowego. Kiedy znajduje się w obliczu stresu, głodu lub urazu, wraca do wcześniejszej formy, stadium polipa, i zaczyna cykl życia od nowa. Proces ten, zwany transdyferencjacją, pozwala jej unikać śmierci starczej i praktycznie nie ma ograniczeń czasowych jej życia. W teorii ta meduza mogłaby żyć wiecznie, o ile nie zostanie zjedzona przez drapieżnika. Badania nad jej biologią dają nadzieję na odkrycia związane z przedłużaniem życia ludzi i regeneracją tkanek.
Niezwykła zdolność tej meduzy to jedno z największych cudów natury, które wciąż fascynuje naukowców. Pająk, który buduje makiety większych pająków. W amazońskich lasach deszczowych żyje pająk z rodzaju cyklosa, który wykazuje zadziwiającą kreatywność. Buduje w swoich sieciach makiety większych pająków z resztek ofiar, liści i własnej sieci. Te kukły mają na celu odstraszanie drapieżników, które mogą pomylić je z prawdziwym, znacznie większym pająkiem. Co więcej, pająk potrafi poruszać się w taki sposób, by makieta wyglądała na żywą. To przykład niezwykłej strategii obronnej, która zaskakuje nawet doświadczonych entomologów. Takie zachowanie jest dowodem na to, że nawet najmniejsze stworzenia mogą wykazywać zdolności twórcze i strategiczne myślenie. Drzewo, które krwawi czerwonym sokiem. Drzewo smocze, znane również jako Dracaena cinnabari, rośnie na wyspie Sokotra i jest jednym z najbardziej niezwykłych drzew na świecie. Kiedy zostanie nacięte, wydziela intensywnie czerwony sok, który wygląda jak krew. W przeszłości uważano, że ma on magiczne właściwości i był używany jako barwnik, lek, a nawet składnik rytuałów. Lokalni mieszkańcy wierzyli, że smocza krew może chronić przed złymi duchami. W rzeczywistości czerwony sok zawiera substancje chemiczne o właściwościach przeciwbakteryjnych i przeciwutleniających. Widok krwawiącego drzewa przypomina sceny z horrorów, co czyni je jednym z najbardziej intrygujących cudów natury. Mam nadzieję, że te niesamowite ciekawostki przyrodnicze zafascynowały Was tak samo, jak nas przy ich tworzeniu. Świat pełen jest tajemnic i zaskakujących faktów, które tylko czekają na odkrycie. Jeśli podobał Wam się ten materiał, podzielcie się nim z przyjaciółmi, rodziną lub znajomymi. Ciekaw jestem, które ciekawostki najbardziej Was zaskoczyły. Koniecznie dajcie znać w komentarzach. A jeśli macie swoje ulubione fakty, których tutaj zabrakło, podzielcie się nimi. Chętnie poszerzę tę listę. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.